Macie dzieci? Ja mam. <laughs> Nie mam, nie mam! Męża, żony, kochanka. Ale wiecie, kto ma to wszystko? Oprócz żony i kochanka. Moja mama! Z jej waginy wyszedł taki cud natury, jakim jest moja siostra. I taki eksperyment społeczny jak Mała! Dzisiaj opowiem wam, co zrobiłam, jak byłam mała. Z perspektywy mojej mamy. Yeah. Mówili mi, że macierzyństwo to będzie cudowny okres w moim życiu. Kłamali. Ja się poddaję! Julia poszła do szkoły. Stwierdziłam, że może coś z niej będzie, tak? Też się myliłam, kur. I mieli literkę si. A ona na si napisała siusiak! A żeż kur! I to jeszcze z błędem! Jak? Ja nie wiem. Ja się nie przyznaję! Pytam się! Nie znasz innych słów na si? Ściana, śmieci, środa! Ja się kurwa boję, co będzie na literkę H. No na pewno jakaś ciekawa historia. Zapraszam na Insta. Ram się być dobrym człowiekiem, mamo! Ja przynajmniej nie pobiłam pierwszego dnia kolegi z klasy jak człowiek, który mieszka pokój obok mnie. Tak moja matka pierwszego września była na dywaniku przez moją siostrę. Nie będę mówić kto. Nie chciał pożyczyć kredki i strzelił. Nie będę mówić komu. Pusty łeb! I tak, cała moja rodzina jest taka jak ja. Jestem z tego dumna. Ja pier...